Siemano wszystkim. Dzisiaj już nie szybki, ale trochę dłuższy wypad nad wodę, tym razem samodzielnie. Paweł nie może mi towarzyszyć, bo jest w pracy, a ja będę próbował złapać dzisiaj jakiegoś klenia na dżera sześćdziesiąt sześć. Może jeszcze ukleja ósemka. Zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciuki, miłego oglądania. Naprawdę jest tutaj niesamowicie pięknie. Zobaczymy, czy dzisiaj w ogóle coś się uda złapać. O kurde. O kurde, wpadło do wody, już był atak. Pierwszy siedzi. O cholercia, jest. Pierwszy klenior. Chodź tutaj, mój drogi. On jeszcze nawet nie wiedział, że jest na kiju. Ale jesteś piękna kluska. Pierwszy dżerkowy. Dobra, próbujemy kolejną rybę złapać.
O kurde, siedzi kolejny. Ale fajosko. Jaki wyskok. Jaki wyskok. Nie mogę uwierzyć. Ale żeś zażarł. A nie, dobrze. Jesteś prześliczny, żabojadzie. Dobra. Już druga sztuka. No to nieźle. O kurde, siedzi ładny. O, to jest kleniozaur. Kurczę, wszedł jakiś zaczep. Dobra. Wow. Siebie to będę musiał zmierzyć chyba. O kurde, ciężko aż się objąć. Zobaczcie, kawał kleniura. Dobra. Patrzcie, dzisiaj takie klimaty. Ale tu nie wejdę. Może tu się uda zejść.
Idzie, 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 idzie. Siedzi. Siedzi, siedzi. Ten jest mniejszy, ale kurczę, też fajny. Waleczny klenior. Chodź tutaj. Dobra. Taka bestyjka. Płyń sobie, wariacie. Tym razem na jednostajne prowadzenie. No dobra, to byłoby na tyle. Właśnie schodzę już powoli z wody. Naprawdę przeurokliwa miejscówka. Łowienie kleni na takich miejscach, w takich miejscach jest naprawdę niesamowite. Woda płytka, gdzieniegdzie dołki i tam właśnie da radę poprowadzić taką przynętę. E, no ale ryby fajnie wychodziły, fajnie atakowały. Kilka było nie, nietrafionych, spudłowanych ataków, ale dzień uważam naprawdę za świetny. Do następnego, trzymajcie się, do zobaczenia nad wodą. No i tu są właśnie takie fajne dołki. Kamień. Tu są miejsca takie... Ło, ale bym się wypierdolił. <laughs> A jeszcze po drodze trafiłem taką małą rzeczkę. To sprawdzimy tutaj, czy coś się pokaże. U, spryciarz. On nie wyjdzie do przynęty. O kurde, siedzi. Nie, nie idź mi pod tą gałąź. Tylko nie pod tą gałąź. Błagam cię. Ja pierdzielę. Ale akcja. Dobra. Wypłynął. Wiecie. Tutaj ogonek na tym. I od ogona. Dobra, zero po miarce. Kurde, pięćdziesiąt trzy. Pięćdziesiątka trójka, Boże.
Dobra. Wypinam cię i wracasz do wody. Tutaj. Krótkie opłukanie. O, ale jesteś wielki. Zobaczcie tylko, jaka to jest bambaryła. Moja pierwsza pięćdziesiątka. Dobra. No to byłoby chyba na tyle. Już więcej mi na dzisiaj nie trzeba. Wielkie dzięki i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.